Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Kryptowujek, zapraszam na dzisiejszy odcinek. Dzisiaj będzie Bybitowo, będzie też Bitcoin, Bit, analiza Bita i troszeczkę o tym launchpadzie, który nas czeka, bo to jest dosyć interesujące. Ale przejdźmy teraz na początek do analizy Bitcoina, bo tutaj mamy aktualnie całkiem ciekawy ruch, który może się udać, natomiast mm, pamiętajmy, że jest weekend i że to może wszystko się niestety, ale odwinąć w poniedziałek lub wtorek lub po prostu w przyszłym tygodniu. Ja sobie tylko rzucę okiem na C M E Gap, żeby sobie przypomnieć w ogóle, czy mamy tutaj, mamy tutaj C M E Gap. Zaczął się wczoraj na poziomie czterdzieści tysięcy praktycznie równe, więc na spokojnie zobaczymy, jak to tam wyjdzie, jaki ten C M E Gap tam będzie. trzydzieści dziewięć dziewięć cztery pięć przynajmniej tutaj, ok, czyli by się pokrywało, więc to wywalamy. To będzie, jakie, to będzie miało jakieś znaczenie prędzej czy później, ale teraz na spokojnie widzimy, że mamy ten kanał, który wyznaczyliśmy ostatnio, bardzo ładnie się sprawdził. Nie dotknęliśmy dołu kolejny raz od, tej, od tego dołka, ale dotknęliśmy góry. I teraz mocny zjazd był w dół. Czekajcie, bo ja tu chyba miałem jakoś to... Aha, tak, już wiem, już pamiętam teraz. Miałem tu fajnie zaznaczone, bo oczywiście punkty kontrolne są bardzo istotne, więc sobie zaznaczamy punkty kontrolne i zobaczcie, punkt kontrolny z tego dnia, to był chyba osiemnasty, to był wczoraj, piątek, czyli to się dzisiaj zamknęło. Zamknięty punkt kontrolny, który skrzyżował się z kanałem dokładnie w tym momencie, w tym samym miejscu i tutaj mieliśmy um, delikatny ruch do góry, który wyglądał naprawdę słabo, naprawdę słabo wolumenowo i wtedy był odbicie i zjazd. No zobaczcie, jaki to był wolumen. No, no, no zerowy wolumen praktycznie w porównaniu do tego, co było wcześniej w tym tygodniu i tak dalej, więc no, no, no to, to była kwestia po prostu czasu. Czy to było widoczne <laughs> rozbieżności? No ciężko powiedzieć, bo te rozbieżności w weekend, one są, to znaczy ten O B V jest tak żadne, że po prostu ciężko było to dostrzec, czy coś, czy coś tu się takiego działo, czy też nie. Więc tutaj ja po prostu nie handlowałem z O B V, ale nie, przyznam szczerze, że ten trade mi ominął, bo był zbyt wcześnie rano, ja sobie jeszcze smacznie spałem, więc niestety to się nie udało. Ale tutaj widzimy, że tutaj był punkt kontrolny, który się nie zmienił. Bardzo ładne zamknięcie tego punktu kontrolnego, cena sobie zjechała, odbiła się od połowy kanału, dosłownie trzy razy tutaj chyba był test na piętnastominutówce. Pierwsze odbicie, dosyć mocny knoc, Ale chyba tego wolumenu brakło. Tak, wolumen był bardzo słaby, więc niestety, ale odpada. Zjazd na dół prawdopodobnie było testowane, był testowany punkt kontrolny delikatnie i znowu górka i znowu nieudany przebicie, znowu na mniejszym wolumenie, więc prawdopodobnie będziemy lecieć dużo niżej. Przynajmniej tak to wygląda na razie przy takim, przy takim niskim wolumenie. Ja sobie, szczerze mówiąc, mógłbym otworzyć sobie shorta, ale nie otworzyłem, bo wolę nie handlować w weekend, wolę nie handlować, wolę poczekać, zobaczyć, co z tego wyjdzie. Ale myślę, że pozycja całkiem niezła. Tutaj jeszcze mieliśmy chyba coś z pivotami związanego. Tak, tutaj jeszcze był pivot do tego w tym miejscu, więc jeżeli straciliśmy kanał, pivot, punkt kontrolny zeszłego dnia, nawet niedosięgnięty drugi raz i podwójny, podwójna górka, więc bardzo prawdopodobne, że do połowy kanału może zjedziemy do S jeden, o ile wytrzyma, nie wytrzyma punkt, punkt kontrolny dzisiejszego dnia, który jest dosyć silny, bym powiedział, dosyć mocny tutaj widocznie, więc jestem ciekaw, jak to wyjdzie, jestem ciekaw, jak to się rozegra dzisiaj. Także bardzo, bardzo ciekawie to wyglądało. Tyle chciałem Wam pokazać odnośnie bitka. No dużo się tu nie dzieje tak naprawdę. Cały czas ten kanał wygląda na to, że jest szanowany i sobie tutaj ta cena zjeżdża. Ciężko mi oszacować, co się może wydarzyć, bo z jednej strony moglibyśmy technicznie zjechać na dół do połowy kanału, a potem spokojnie odbić, zamknąć C M E gap, wybicie z kanału i kontynuować rajd do góry. Ale no tak jak mówię, weekendy nie są moją mocną stroną, jeżeli chodzi o analizy i trading, więc wolę omijać to. Musicie być tego świadomi, więc uważałbym na to, po prostu uważałbym na to. Zostawiamy już tego bitcoina w spokoju. B N B tutaj dalej walczy z jedną setną, z tego co widzę. Zobaczmy sobie na piętnastce. No coś tu się, coś tu się powoli szykuje. Cake zjechał jeszcze niżej. siedem pięćdziesiąt dobił i odbicie, ok. Cardano, tutaj mnie interesuje Cardano, bo już mi się alert odpalił w tym miejscu, ale mieliśmy podwójny dołek, więc nie wiem, czy to będzie front running, nie wiem, czy to będzie front running. jeden trzydzieści osiem troszeczkę mało moim zdaniem. Myślę, że te jeden pięć, myślę, że te jeden pięć jeszcze, jeszcze może się udać, jeszcze może się wydarzyć, bo no dalej mamy jakby strukturę rynku, jakby nie patrzeć, jakby nie patrzeć, e, spadkową, więc jakby ta górka jest niżej od tej górki. Te, lokalnie te, te, te górki są wyżej od tych poprzednich, ale no dalej, dalej mamy jakby trend spadkowy, ale ten podwójny dołek mógł zwiastować jakby zmianę tego trendu.
Więc poczekamy jeszcze, zobaczymy, bo jakby ta linia by mnie interesowała. dziewięć pięć siedem by mnie interesowało. Tutaj mieliśmy bardzo ładne dotknięcie, czyli jakbyśmy zrobili sobie podwójny dołek z tego poziomu, no to by było coś, powiem wam, to by było coś, by się sprawdziła ta formacja A B C D i byśmy mieli podwójny dołek z tego miejsca i wtedy moglibyśmy mieć niezłą pompę, więc to by było fajne. To by było bardzo, bardzo ciekawe, ale ja już swoją pozycję jakby zająłem małą, więc zobaczymy, jak ten, jak te Cardano się uda. No bo nie, nie ukrywam, że jeżeli mielibyśmy, mielibyśmy taki zjazd, to też moglibyśmy mieć taką pompę, więc spokojnie do dolara dwadzieścia moglibyśmy podskoczyć dwadzieścia pięć procent, więc to by było całkiem niezły zysk, bym powiedział. E T H tutaj dalej idzie w stronę stu trzydziestu ośmiu dolarów, ale jeszcze, jeszcze nie dosięgnął, także jeszcze musimy chyba poczekać. Ok. I teraz przechodzimy do Bybita, bo tutaj są dosyć ciekawe atrakcje, proszę Państwa. Nie wiem, czy kojarzycie taki coin jak M V. Nie, co to właściwie było? Co to był za coin? Bo tam był pool w styczniu. Ja pamiętam, że wsadziłem chyba bity czy dolary. Nie pamiętam, co to było, nie jestem w stanie tego sprawdzić, bo nie ma w historii tego launch poola. Ale dostałem w sumie pięćdziesiąt parę coinów. I ja ich nie sprzedawałem z prostej przyczyny. Jak one wyszły, one wys-, wyskoczyły z, z jednego z dwóch centów wyskoczyły. Jakby początek tego coina był tak słaby, bo on podskoczył do sześćdziesięciu centów, potem spadł i bujał się na poziomie dwudziestu czterech centów. Więc sprzedając jakby, mm, sprzedając jakby pięćdziesiąt pięć coinów, już nie, nie pamiętam, ile ich miałem, i one były po dwadzieścia cztery centy, dostałbym trzynaście dolarów, więc jakby bardzo słaby zwrot z inwestycji. A tutaj pięćdziesiąt siedem miałem tych coinów, ok, tu już widzicie historię, że sprzedałem je po siedemdziesiąt osiem centów. I totalnie zapomniałem oczywiście o tym, a cena sobie szła do góry, do góry, do góry, do góry i przegapiłem tą górkę oczywiście, przegapiłem też ten dołek. No i tak zalogowałem się, patrzę, ok, mam takie coiny, sprzedałem je i jak widzicie, historycznie czasami warto jest poczekać na rozwinięcie sytuacji i wystarczyło poczekać te dwa trzy tygodnie, żeby zarobić dużo więcej niż trzynaście dolarów. Mogliśmy tutaj ściągnąć jeszcze więcej kasy i pamiętajcie, że kiedy widzicie taki ruch na jakimś większej, na większym przedziale czasowym, który jest mocno do góry, mocno do góry, no to możecie się spodziewać, że będzie też <laughs> mocny zjazd. I wtedy to jest jakby sygnał na to, żeby sprzedawać, a nie kupować na takich górkach. To ciężko czasami dostrzec, ale no tak to jest. I teraz dlaczego o tym mówię? Bo to będziemy, to będzie też jakby analiza bita za chwilę, ale teraz mamy nowy launchpad.
Tutaj mamy nowy launchpad na Bybicie i znowu mamy coina, mamy Play to, Play to Earn Land of Odom. Próbowałem znaleźć, co to za coin, ale moim zdaniem to jest kolejny jakiś zwykły gamingowy coin, który będzie miał jakieś N F T-ki czy inne takie rzeczy. I jak zastejkujemy swoje bity, to będziemy mogli zapłacić za jednego coina jakby cztery centy w bitach oczywiście. Więc ja akurat mam tysiąc dwieście pięćdziesiąt trzy akurat. I też chyba poczekam, po prostu zobaczę, jak to się rozwinie, bo jeżeli odbijemy się z bitkiem od dołka i wszystko będzie szło do góry, to lepiej jest przeczekać takie coiny i poczekać na większy zwrot z inwestycji. Dlatego wydaje mi się, że tutaj będzie jedna z tych lepszych okazji. No aktualnie też mamy jakąś fajną lokatę związaną z bitami, gdzie mamy sto procent zwrotu rocznego oczywiście z coinem S, S Y N R, nie wiem nawet jak to wymówić. <laughs> I teraz przejdziemy do bita, bo też wydaje mi się, że bit jest w nie najgorszym miejscu do kupna aktualnie. Zaraz wam wyjaśnię dlaczego. Wiem, że też polecałem wam tego bita tutaj po dolara osiemdziesiąt, po dolar, dolar siedemdziesiąt i tak dalej. Mieliśmy mocny zjazd, no na to już wpływu nie mam. Ale i tak wydaje mi się, że jest duża szansa na odbicie dosyć mocne tego coina. No a zresztą zobaczcie sobie wykres. Tutaj mam, postaram się to może jakoś powiększyć. Czy to mi się powiększy na cały ekran? Tak, to mi się powiększyło na cały ekran, więc nie o to chodziło. Okej, okej, okej. Spróbujmy to zrobić może... Wiecie, czy ja mogę to jakoś wyłączyć? Tak, tak, tak. Dajcie mi chwilkę. Dobra, tak to powiększyłem, lepiej nie będzie, więc mam nadzieję, że coś tam zobaczycie. Jesteśmy na wykresie dziennym bita i zaznaczyłem sobie specjalne linie, gdzie tutaj mieliśmy start tego coina i tutaj utrzymaliśmy się bardzo mocno na tym samym poziomie, czyli jakby kilka, kilkanaście dni utrzymywaliśmy się na tym samym poziomie i to można śmiało powiedzieć, że to jest poziom miesięczny, który jakby wyznacza e, najmocniejsze wsparcie i to w sumie jest najniższy poziom tego coina. E, I dalej mamy poziom dzienny, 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 dzienny. Dwa tygod-, dwie tygodniówki te żółte oraz A T H. No ale A T H to tam na razie nas nie interesuje. I teraz możemy też odrzucić niektóre z tych poziomów, które jakby nie są tak dokładne jak na przykład dniówka, jeżeli są też blisko siebie, więc na przykład dniówka tutaj wydaje się być dużo lepszym progiem niż ta tygodniówka, więc ją usuniemy. Tak samo ta dniówka nie wyznacza nam jakby tutaj za bardzo, za dużo, a jest też bardzo blisko, więc też między tym progiem a tym nie ma jakby, to znaczy jest tutaj zależność, Ale też cena lubi sobie podskoczyć między tymi dwoma progami i na przykład dolecieć do tej tygodniówki, więc na razie ją zostawimy, ale bądźcie tego świadomi, że po prostu niektóre progi nie mają większego znaczenia, ale na przykład ten próg już ma duże znaczenie, gdzie tutaj to było wsparcie, teraz tutaj to było też wsparcie, tu jest to wsparcie, teraz może będzie to wsparcie, jak nie zjedziemy niżej, więc to jest dosyć istotne. Więc co dalej, proszę Państwa, co ja tu widzę? Widzę po prostu mocny, mocną pompę, która tutaj odbi- nastąpiła po tym odbiciu, po, po tym, po tej długiej konsolidacji. Mieliśmy dosyć mocne odbicie, utrzymaliśmy się na tym progu i tu była mocna pompa. Niestety przy dolar siedemdziesiąt siedem mieliśmy odrzucenie tej ceny, czyli nie wchodzimy z powrotem w ten rejon cenowy. I chodzi o to, że ten rejon cenowy to jest jakby jeden z tych zasięgów, który miał miejsce, nawet w historii wcześniej tutaj, ale taki malutki był, więc tu mamy ten duży. I teraz pomyślcie sobie w sposób taki, że był mocny atak, ale zjechaliśmy niżej i tutaj dwadzieścia trzy procent do góry mamy możliwość podskoczyć, a z tego miejsca mamy jeszcze więcej, bo już czterdzieści procent. I moim zdaniem, jeżeli utrzymamy się na tym poziomie, e, oczywiście możemy też zjechać do tego poziomu, bo to nie jest wcale tak daleko, to jest jedynie sześć procent, więc na spokojnie można by było zaryzykować i po prostu kupić w tym miejscu i poczekać sobie, zobaczyć, jak się sytuacja rozwinie, albo dokupić więcej na dole. Ja też chyba tak zrobię, że jeżeli zjedzie, to dokupię więcej na dole, ale nie sądzę, że zjedzie niżej. Ja myślę, że będzie, może być odbicie w kształcie litery V. Utrzymamy się na tym poziomie jeden siedemdziesiąt sześć i go przebijemy, utrzymamy się na nim i polecimy z powrotem do góry tego kanału. Czyli potencjalnie właśnie ten zwrot na poziomie czterdzieści procent może mieć miejsce. Za dwa dni ten launch pool, launchpad wchodzi i do tego momentu jakby nie będzie, nie będzie aż tak źle, ale z bitem nie jest tak źle jak z B N B przy tych launchpadach, więc na spokojnie. Tutaj widzę też wolumeny zakupowe jest naprawdę mocny, więc tutaj to wsparcie jest, taki, jest takie dosyć potężne. I też tutaj widziałem dosyć mocne rozbieżności, jeżeli chodzi o, o, tą, o te progi cenowe. Czekajcie, to na pewno na czterogodzinówce było widać. Musimy te O B V wczytać. O, tutaj mamy. Ja sobie to zaznaczyłem, ale mi się to wszystko przesunęło znowu. Chcę Wam to pokazać na tej zasadzie. A więc tak, tutaj mamy dołek niższy od tego dołka, czyli dalej mamy jakby strukturę rynku spadkowego. A tutaj mamy O B V, jak widzicie w tym miejscu jest niżej od tego, czyli jakby już mamy rozbieżność byczą na czterogodzinówce, co jest mocnym sygnałem, że zmienia się trend, o ile nie będziemy mieli kolejnego zjazdu, no bo wtedy, ale to też O B V musiałoby zjechać poniżej tego poziomu, więc to też będzie bardzo nisko. I Też widzimy tutaj taką poranną gwiazdę, która się może tutaj utworzyć i możemy, możemy mieć zwrot akcji w drugą stronę. Tak samo tutaj cena praktycznie wisi w tym samym miejscu, a O B V też tutaj było niżej, czyli jakby już mamy też rozbieżność byczą. Tutaj ta rozbieżność była, lekki był push do góry, ale niestety był jeszcze jeden zjazd. Prawdopodobnie chodziło o to, żeby dotknąć tego progu albo zamknąć jakieś punkty kontrolne. Tego to Wam nie powiem dokładnie. Na godzinówce zobaczmy, jak to wygląda. Na godzinówce prawdopodobnie możemy zaobserwować. Nie, na godzinówce tej rozbieżności nie ma. Nie ma aż takiej dużej przynajmniej tej rozbieżności. E, tutaj też cena idzie do góry, a O B V cały czas wisi w jednym miejscu, więc to też jest dobry sygnał. Moim zdaniem. Między tą górką, znaczy no, między tą górką a tą górką tutaj mamy zjazd, tutaj jest też zjazd, więc tutaj wszystko, cała ta rozbieżność jest w porządku. E, wolumen jest raczej ok. Więc no powiem Wam szczerze, że ja tu widzę potencjał. Widzę tu potencjał jak najbardziej, żeby podskoczyć do góry. I jeszcze tutaj chyba była e, okazja na czterogodzinówce, to znaczy e, jakaś linia trendu tutaj się rysowała. Ja chcę to przerzucić, rzucić okiem na to. Tutaj mamy taką linię. Więc do tej linii trendu jeszcze nam daleko. A na jednodniówce no to będzie ta sama linia prawdopodobnie. Więc do tej linii trendu nam daleko, ale może się utrzymamy. Ten knocik dosyć głęboki był, ale możliwe, że na tym kanale się utrzymamy, nawet pomimo takiego zjazdu. Ten, na tym, ten zjazd nie był na jakimś wielkim wolumenie po prostu. I wydaje mi się, że to była ta pompa związana z launchpadem i teraz już jest zresetowanie tej ceny do poziomu, z której, którego był start tego, tej pompy. Więc nie wygląda to tak najgorzej, powiem Wam szczerze. Dobra, to chyba wszystko tak naprawdę w tym odcinku. Chyba tak, nie zrobiłem sobie spisu treści, co miałem dzisiaj Wam powiedzieć, ale osiemnaście minut to chyba wystarczy, chyba tyle chciałem Wam przekazać. Więc no takie są moje pomysły, zrobicie jak uważacie, to żadna porada finansowa, więc zróbcie sobie ewentualnie symulację, zróbcie sobie longa lub shorta i zobaczcie, czy Wam się to uda, czy, czy, czy ta analiza miała jakiś sens, czy też nie, czy po prostu lepiej nie ryzykować i, i po prostu spróbować poczekać na ten niższy próg. No nie wiem. Jak chcecie, tak zrobicie. Ja się z Wami żegnam. Dziękuję bardzo za uwagę. Widzimy się w poniedziałek, słyszymy się w poniedziałek, bo jutro jest dzień wolny, niedziela, także dziękuję bardzo za uwagę, życzę Wam udanego weekendu, pozdrawiam Was serdecznie i do następnego, cześć.